Hej, czy poderwę, czy poderwiesz, mając pięć złotych w kieszeni? Czy tak naprawdę musisz mieć kilkaset złotych, czy jakąś kwotę, żeby umówić się na randkę z dziewczyną, z kobietą, żeby ją poderwać, żeby się z nią, yy, żeby, żeby po prostu spędzić z nią cudownie czas? Czy potrzebujesz do tego finansów? Czy jak masz pięć złotych, to oznacza, że jesteś wykluczony z gry? Czy oznacza to, że mając pięć złotych w kieszeni, mówimy w, danej, w danym momencie mam pięć złotych, ponieważ no, różne są sytuacje życiowe, różne są momenty mogą być w życiu i mam pięć złotych, w tym, w tym momencie mam przekreślić e, wszystkie kobiety, które są dookoła mnie, ponieważ mam, <laughs> pięć, mam te pięć złotych i mam od razu sobie wyobrazić, no tak, no żadna mnie nie będzie chciała, bo nie mam nic, nie mam, e, nie mam złotówki, tylko, tylko <laughs> mam te pięć złotych. No i, i co byście powiedzieli, co by powiedziała większość mężczyzn, która jest, e, <laughs> która jest dookoła nas? dziewięćdziesiąt dziewięć procent mężczyzn powiedziało: człowieku, zapomnij, nic nie zrobisz. Jak nie masz w kieszeni, jak nie masz ładnej, ładnego auta, nie masz tego czy tamtego, to człowieku nic nie zrobisz w dzisiejszych czasach. Takie są kobiety. Tak ci, tak ci będą taką, yy, <laughs> taką będą ci politykę do głowy yy, wpajali. <clears throat> No bo przeważnie to są ci panowie z wielkimi napisami, yy, <laughs> bujający się na lewo i prawo. Tak naprawdę yy, panowie, którzy, którzy no, gdyby nie byli bankomatami, to tak naprawdę prawie chyba żadnej kobiety by nie mieli. To oni będą wpajali ci to, że jak masz pięć złotych w kieszeni, nie jesteś w stanie nic zrobić. A moje zdanie jest przeciwnie inne i to trzeba mieć oczywiście, nie każdy potrafi to zrobić, ale znam wielu mężczyzn, może nie wielu, znam pojedyncze egzemplarze mężczyzn, którzy są dowartościowani, pewni, pewni siebie, którzy nie mając nic w kieszeni, nawet złotówki, potrafią spędzić cudowną, piękną randkę, potrafią spowodować to, że kobieta będzie o nich myślała, potrafią yy, spędzić po prostu cudowne dni z kobietą. Ponieważ jeżeli <laughs> masz pięć złotych w kieszeni, a jesteś ciekawym, interesującym, fajnym facetem, to przecież nie musisz chyba na pierwszym spotkaniu, nie znając kogoś, iść po, najle- po najdroższych restauracjach czy gdziekolwiek indziej, tylko możesz sobie iść po prostu na spacer, porozmawiać. A jeżeli jesteś interesującym mężczyzną, pod warunkiem, że jesteś, nie wiem jak, <laughs> jaką jesteś osobą, tylko ja mówię o, o tym, jeżeli jesteś interesującym mężczyzną faktycznie, to kobieta po godzinie rozmowy z tobą może mieć usta tak.
Kobieta po godzinie rozmowy może czuć naprawdę bardzo dużo na swoim ciele pozytywnych wibracji, może czuć, że to jest fajny dzień, może wrócić do domu po godzinie, po dwóch godzinach spaceru z tobą, powiedzieć, jakiego fajnego faceta spotkałem, pomimo tego, że wszyscy jej wcześniejsi faceci <laughs> jeździli autami po milion złotych i <laughs> chodzili tu czy tam. To w niczym nie przekreśla tego, że ty dla tej kobiety możesz być człowiekiem jakby U F O z Marsa, możesz być facetem, który bardzo jej się spodobał, bardzo ją zainteresował, więc to wszystko zależy od ciebie. Zależy od ciebie, jak rozegrasz pierwsze, drugie spotkanie. Nawet mając pięć złotych w kieszeni. Nigdy nie zapomnę tego, takiego mojego kolegi, który miał kiedyś, dwadzieścia pięć lat, czy ileś tam lat temu, miał dziurawy but. Dziurawy but, tak? <laughs> Nie tak jak teraz, on sobie, e, tych butów nie było dużo, nie wiem, nie wiem jak się stało, ale miał taką wielką dziurę w bucie. Wkładał gazetę, otwierał jedną koszulę, jak nie miał, to pożyczył od kolegi jakiegoś tam, otworzył koszulę <laughs> wielką sobie tak. Nie miał perfum, nie miał, bo mu się skończyły, nie miał pieniędzy, nie miał perfum. Psiknął się moim perfumem. Często jechał na randkę, no bo nie miał samochodu w tamtych czasach, to poprosił kolegę, więc wychodził z jakiegoś czasem dobrego, czasami mniej dobrego samochodu, ale prezencja była, ponieważ ładna koszula, <laughs> piękny zapach, samochód bardzo ładny podjechał, chłopak uśmiechnięty, zadowolony, że złotówki w kieszeni. Poszli sobie na spacer, e, spędzili miło i cudownie czas i jestem wielokrotnie świadkiem, jak ta kobieta później do niego dzwoniła, wręcz to ona chciała się z nim spotkać. A dlaczego? Ponieważ był bardzo interesującym mężczyzną, ciekawym facetem i co najważniejsze, pewnym siebie facetem. I teraz mamy, <laughs> mamy dwóch mężczyzn. Jeden, który ma dziurę w bucie <laughs> i ma pięć złotych w kieszeni. Mamy drugiego, który jeździ autem za milion złotych, który udaje, że jest pewny siebie, ale tak naprawdę, gdyby nie był bankomatem dla tej kobiety, tak naprawdę ona <laughs> w ogóle nie byłaby nim zainteresowana, bo takich związków znam bardzo wiele. W ogóle by na niego nie spojrzała. Kompletnie. Gdyby odcięli mu auto, odcięli mu konto, ona by w tych samych skarpetkach wyszła z domu i powiedziała nigdy więcej. No ale że jest dobra otoczka, jest, jest bardzo ładnie, jest bardzo fajnie, no to oczywiście korzysta z tego jak może. Okej. Takie są, takie są <laughs> często realia, takie są sytuacje. Ale Pamiętaj dlatego o jednej bardzo ważnej rzeczy, że jeżeli masz pięć złotych w kieszeni, nigdy nie przekreśla to tego, czy możesz poderwać kobietę, czy się możesz z nią spotkać. Oczywiście ta kobieta, jeżeli będzie miała cały czas pięć złotych w kieszeni, niekoniecznie później z tobą <laughs> będzie na dłuższy czas. Chyba że dostrzeże w tobie takie walory, które są bezcenne, które yy, dzisiaj możesz mieć pięć złotych, za rok możesz mieć pół miliona złotych. Więc czasy są różne, czasy są zmienne dla wielu, więc to nie przekreśla ciebie w żadnym aspekcie. Pod warunkiem, że masz magnetyczną, ciekawą osobowość, jesteś pewnym siebie facetem i do tego ciekawym. Więc wybijcie to sobie z głowy, nie przejmujcie się tym, że w danym momencie czegoś nie macie, bo ta kobieta być może ma tego dużo, a brakuje jej właśnie takiej magnetycznej osobowości, brakuje jej tak fajnego faceta, brakuje jej tego wszystkiego, co ty masz, to jej brakowało przez całe życie. I być może jesteś jej uzupełnieniem. Nawet, nawet, <laughs> nawet jak nie masz, żeby zapłacić za kawę, to zawsze możesz powiedzieć jej, ty dzisiaj kupujesz kawę, wybacz, ponieważ ja, jeżeli jesteś tak wyluzowany. A ty zaprosisz ją innym razem na kawę. No co to za różnica, czy, czy ktoś zapłaci dzisiaj, czy zapłaci jutro. No bo przecież masz prawo nie mieć przy sobie dzisiaj <laughs> pieniędzy, ponieważ coś tam się stało. Są różne wydarzenia, są różne tragedie, ale jak ty to potrafisz przedstawić, jak ty sobie z tym dasz radę, to wszystko będzie zależało od ciebie. Tylko i wyłącznie. Jak zawsze dziś pozdrawiam cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń. Akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. Pamiętaj, że to, że masz pięć złotych w kieszeni, nie przekreśla tego, że możesz dzisiaj wylądować z fajną kobietą w cudownym miejscu. Hej!